Witam serdecznie w mojej kuchni. Dlaczego tak chętnie w niej przebywam? Z wielu powodów. Moja kuchnia została zaprojektowana specjalnie według moich potrzeb. Mogę idealnie wykorzystać całą przestrzeń i poruszać się w niej zupełnie swobodnie. Krótko mówiąc, praca w kuchni sprawia mi przyjemność. Chętnie pokażę Państwu, dlaczego tak jest. Blum badał przebieg pracy użytkowników kuchni i opracował rozwiązania, które czynią pracę w kuchni bardziej komfortową, efektywną i ergonomiczną. To zaczyna się od zaplanowania pięciu stref kuchni. Są to zapasy, przechowywanie, zmywanie, przygotowywanie, jak również gotowanie i pieczenie. Kolejnym ważnym aspektem jest zaplanowanie wystarczającej przestrzeni użytkowej. W szafkach dolnych mam tylko szuflady z pełnym wysuwem. One są ergonomicznie korzystne i pozwalają na swobodny dostęp do najdalszego narożnika. A dzięki zastosowaniu praktycznego systemu podziału wewnętrznego wszystko jest przechowywane w idealnym porządku. Drzwi szafek fronty górnej szuflady z wysokiej jakości okuciami Blum można łatwo otworzyć i delikatnie oraz cicho zamknąć. Perfekcyjny ruch na całe życie kuchni. Podsumujmy jeszcze raz. Podział kuchni na pięć stref. Określenie niezbędnej przestrzeni użytkowej. Żadnych półek w szafkach dolnych. Zamiast tego szuflady z pełnym wysuwem i praktycznym podziałem wewnętrznym i bardzo wysokiej jakości okucia Blum. Blum nazywa to Dynamic Space. Jeśli chcieliby interesuje Państwa Tandem Box, Blum nazywa tak swoje metalowe szuflady.
A, Państwo dowiedzieć.
Cechuje je łatwość otwierania oraz płynność ruchu, nawet przy dużym obciążeniu. Dzięki zastosowaniu pełnego wysuwu mam wgląd w całą zawartość szuflady i łatwy dostęp do najdalszego narożnika. Ponadto Blum opracował również odpowiednie rozwiązanie do szuflad z drewna. Nazywa się ono tandem. Kolejną zaletą zastosowania szuflad w szafce dolnej jest to, że nie muszę się pochylać. Proszę zwrócić uwagę na technikę, która kryje się w Tandem Box. Prowadnica o delikatnym posuwie i Blue Motion dla delikatnego i cichego zamykania. Proszę posłuchać. Tak, nic Państwo nie słyszą. <laughs> Rozumieją teraz Państwo, dlaczego tak dobrze czuję się w mojej kuchni? Lubię porządek w mojej kuchni. I w jego utrzymaniu pomaga mi Orgaline, system wewnętrznego podziału Blum. Orgaline jest bardzo elastyczny w użytkowaniu. Spójrzcie Państwo, wystarczy przestawić listwę podłużną i już powstaje miejsce na duże opakowanie. Dzięki temu różne przedmioty można przechowywać w sposób uporządkowany. Pojemniki są praktyczne, łatwe do wyjęcia i można je myć w zmywarce.
Istnieje również Orgaline do talerzy, noży, przypraw, sztućców, po prostu wszędzie, gdzie porządek jest ważny. Space Corner to rozwiązanie szafki narożnej Blum.
Czy chcecie Państwo?
W wielu kuchniach ta przestrzeń nie jest właściwie wykorzystana. Dlaczego Space Corner? Dlatego, że dzięki szufladzie z pełnym wysuwem mam wgląd w całą jej zawartość, a zatem łatwy dostęp do najdalszego narożnika. Ponadto w ogóle nie muszę się przy tym pochylać. Kolejną zaletą jest to, że Space Corner można uzupełnić o praktyczny podział wewnętrzny. Nazywa się Orgaline i pomaga mi utrzymać porządek. Przy zamykaniu poczują Państwo, jak delikatnie i cicho przebiega ten proces. To zasługa Blumotion, który znajdą Państwo wszędzie w mojej kuchni.
Mogę powiedzieć.
Państwu trochę o Aventos. Zamiast tradycyjnych szafek górnych, szafki z frontem poziomym. Czy to nie wygląda ładnie? Otwieranie jest tak łatwe, że wystarczy użyć do tego siły jednego palca. Zwróćcie Państwo uwagę, że front zatrzymuje się zawsze w tej pozycji, w której go pozostawię i przede wszystkim pozostaje otwarty. A to, co łatwo się otwiera, zamyka się równie łatwo. I zamyka się delikatnie i cicho. To dzięki Blumotion. <laughs> Tyle radości może sprawiać otwieranie i zamykanie szafki górnej. Servo Drive to muszę Państwu koniecznie pokazać. Działa on z, ale i bez uchwytów. Weźmy obierki po marchewkach. I teraz próbujcie Państwo otworzyć jakąś szufladę w swojej kuchni. A tak funkcjonuje to Servo Drive. Bez względu na to, jak i w którym miejscu nacisną Państwo front, Servo Drive otwiera szuflady z łatwością. Zdradzę Państwu tę tajemnicę. Servo Drive to elektryczne wspomaganie otwierania. Otwieranie jest łatwe i komfortowe, a zamykanie ciche i delikatne. Dzięki Blumotion. Muszę Państwu jeszcze coś pokazać. Najpierw z powrotem uchwyty. A teraz? Ha, widzę, że są Państwo zdumieni. Nawet ta ciężka, wypełniona talerzami szuflada otwiera się z łatwością. <laughs> To jest właśnie komfort obsługi ruchu.